Każdy ma swoje ulubione jedzenie, potrawy, coś, co lubi bardziej od innych. Czasem ktoś cię zapyta, co lubisz jeść, albo jaka jest twoja ulubiona kuchnia. Może włoska, chińska, albo sushi, czy meksykańska, albo po prostu pizza odpowiesz. Ale dziwnie by było usłyszeć odpowiedź na pytanie, jaka jest twoja ulubiona potrawa, albo co lubisz jeść najbardziej. Najbardziej lubię jeść Pana Jezusa. Moja ulubiona potrawa to Eucharystia. Jakoś to nie brzmi najlepiej, prawda? Trochę tak nawet dziwnie. No ale to jest dokładnie to, czego od nas chce Pan Jezus, abyśmy Go spożywali, inaczej mówiąc, jedli i to często. Tak, Pan Jezus powinien być naszym ulubionym jedzeniem. Witam serdecznie, ksiądz Krzysztof. No bo po co chodzi się do kościoła? Żeby się pomodlić, wysłuchać Słowa Bożego, homilii, żeby pośpiewać, spotkać z innymi. Ale w centrum niedzielnej mszy świętej jest Eucharystia. A to nic innego jak ciało i krew Pana Jezusa, którą mamy spożywać. I tak też się dzieje. Spożywamy Komunię Świętą podczas każdej mszy świętej, przynajmniej powinniśmy. Ale o wiele lepiej brzmi, jak się mówi, spożywać Eucharystię, przyjmować Komunię Świętą, otrzymywać Pana Jezusa, ale nie jeść Pana Jezusa. Pan Jezus chce, żebyśmy Go jedli. Dziwne, prawda? I doskonale wiemy, że wszyscy musimy jeść i pić po to, by nie być głodnym, po to, by mieć siłę, po to, by być zdrowym. A jeśli chcemy żyć dłużej i zdrowiej, to też musimy jeść odpowiednio zdrowe jedzenie. I nikt nie lubi być na diecie. Diety nie są fajne, bo trzeba trzymać dyscyplinę, spożywać odpowiednie ilości, przeważnie trzymać się tylko zdrowej żywności, która nie zawsze jest smaczna. Ale diety pomagają zrzucić zbędne kilogramy albo utrzymać nasze ciało w dobrej, zdrowej kondycji. Każdy chce żyć długo i zdrowo, ale nawet najdoskonalsza dieta tego nam nie zagwarantuje, nie zapewni. Bo wiemy, że zdarzają się różne wypadki losowe. Rak, zawał, inne choroby, wirusy jak COVID, ale też wypadki i różne kataklizmy. I zawsze istnieje ryzyko śmierci mimo najlepszej troski o własne ciało i zdrowie. I nie ma diety ani jedzenia, które zapewniłoby nam życie, które się nie kończy. Nie ma takiego nadzwyczajnego jedzenia, które dałoby nam nadzwyczajną siłę. Bo gdyby było, to każdy z nas ustawiałby się w kolejkach, aby zjeść tą nadzwyczajną potrawę. Chcielibyśmy ją przyjmować jak najczęściej. Ale czy na pewno takiej nie ma?
Być może jest takie jedzenie. Oczywiście, że jest. Nazywane jest często pokarmem z nieba, pokarmem, który daje nadzwyczajną siłę i gwarantuje wieczne życie. I wiemy, że tym pokarmem jest sam Pan Jezus, który ofiaruje siebie nam w każdej Eucharystii i zaprasza nas do częstego spożywania, do częstego jedzenia. A jak będziesz go jadł, to będziesz miał tą nadzwyczajną siłę i wieczne życie. Niestety, pomimo tego, że mamy Pana Jezusa na wyciągnięcie ręki, to są tacy, co niezbyt często go spożywają albo nie jedzą go wcale. Smutne jest, kiedy ktoś przyjmuje go tylko na specjalne okazje, raz w roku albo nawet rzadziej. Uroczyście jedzą go nasze dzieci pierwszokomunijne, piękny, radosny dzień, wielka uroczystość, ale później wiele z nich już go nie spożywa tak często ani tak radośnie. Przez pandemię byliśmy proszeni, żeby przyjmować go na dłoń, a nie do ust. I byli tacy, co woleli się poobrażać i wcale go nie spożywać, bo ten ksiądz zły nie pozwala inaczej, bo ten kościół już zepsuty. Bierzcie i jedzcie, mówi Pan Jezus. Ja jestem tak samo święty i daję taką samą moc, czy przyjmiesz mnie na język, czy na dłoń. W końcu całe ciało jest mieszkaniem Ducha Świętego i przez to całe jest święte, nie tylko język. To nie tak, że język jest bardziej święty od dłoni albo głowa bardziej święta od stopy. Moi drodzy, dzisiaj uroczystość Najświętszego Ciała i Krwi Pana Jezusa. Wiem, że w Polsce uroczystość ta była w czwartek, ale u nas w archidiecezji Chicago przeniesiona jest na dzisiejszą niedzielę. Ale nie jest to najistotniejsze. Najważniejsze jest dzisiaj, abyśmy się zastanowili i zadali kilka ważnych pytań. Co to jest Eucharystia? Czym dla mnie jest Eucharystia? Dlaczego Jezus zaprasza ciebie i mnie do tego, abyśmy go jedli, spożywali? Jak często go jesz? Czy naprawdę wierzysz, że to naprawdę On, Jego ciało, Jego krew, mimo tego, że rozum i zmysły mówią co innego, że to tylko kawałek hostii i wino? Czy wierzysz, że to jedzenie gwarantuje życie wieczne? I na koniec, czy stajesz się bardziej jak Pan Jezus, świętszy, lepszy, bo karmisz się Nim? Pan Jezus przypomina nam, że nie przychodzi tylko do zdrowych, ale przede wszystkim do tych, co się źle mają, do grzeszników, którzy najbardziej potrzebują zdrowia i życia. A każdy z nas jest grzesznikiem i mamy przywilej spożywania go, a to jedyna metoda na wieczne zdrowie i życie. No więc jakie jest twoje ulubione jedzenie? Potrawa, co lubisz jeść? Włoskie, greckie, chińskie? Wszyscy mamy ulubione potrawy, ale żadna z nich nie zapewni nam wiecznego życia. I może następnym razem, jak ktoś cię zapyta, co lubisz jeść najbardziej, odpowiedz: najbardziej to lubię jeść Pana Jezusa, bo to jedzenie da mi nadzwyczajną siłę oraz wieczne życie. I zachęcam, abyś jadł go często, był zdrowy i żył wiecznie. Więc bierzmy się do roboty z Panem Bogiem.